Dzień dobry, Sinar z tej strony, 15 czerwca 2022 roku, godziny wieczorne. Taka uwaga, tak? Przed chwileczką bawiłem się laserem. Znaczy bawiłem się, w sensie próbuję, sprawdzam, jak to działa, więc w pomieszczeniu jest dużo much. Nie ma powodu, ponieważ ani tu nie ma żywności, ani czego innego. Po prostu nie mają powodu się tu znajdować. I któryś raz z rzędu przeciąłem wiązką powietrze, słuchajcie. Po prostu uruchomiłem laser i muchy, które tu latają, jedna leciała w prawą stronę i uderzyła w szybę, w okno. Najzwyczajniej w świecie. I to zdarzyło się drugi czy trzeci raz już z rzędu i to z impetem, tak? Bo mucha wiadomo, że przecież, no chyba, że światło ją oślepiło, a wiadomo, jakie mucha ma oczy, więc to nie ma raczej takiej opcji, tak? Więc drugi raz przeciąłem wiązką po prostu powietrze w przestrzeń, w której latają muchy i drugi raz, czy trzeci, już nie pamiętam w tej chwili, po prostu mucha uderzyła w szybę. Z impetem, naprawdę to było konkretnie słychać. Więc oni tym sterują. Następna rzecz, byłem w pomieszczeniu obok i akurat mucha latała też nade mną. Popatrzyłem pod słońce, słuchajcie, akurat tak się złożyło i drobniuteńkie cząsteczki po prostu na mnie spadały. Tak samo mogą dosypywać do napojów, do jedzenia, tak jak ktoś tam gdzieś jest zdalnie. Ani słychu, ani widu, a po prostu jest. Więc no niestety tak to wygląda, tak? Potwierdza to moją tezę, która została, film umieściłem, tak, w związku z tym tematem, o którym w tej chwili mówię, już na YouTube wcześniej, taki zaciemniony, to w nocy nagrywałem, po prostu laserem świeciłem i pokazywałem, w których pomieszczeniach, w tym czasie, w którym się tam znajdowałem w budynku, w którym nagrywałem wideo, były cząsteczki, a w którym nie, tak? W której części tego budynku, a w której nie było. I no nie wiem dlaczego, dokładnie tak jakby ktoś postawił ścianę między kuchnią a resztą budynku, tak? Bo te cząsteczki, no siłą rzeczy, jeżeli są w jednym miejscu, to powinny, zwłaszcza że się przemieszczam, razem z ruchem powietrza przemieścić się do drugiej części, tak? A ich tam nie było, po prostu, co bardzo dobrze widać na filmie. Więc może mi ktoś to wyjaśni, jakim cudem, tak? Nawet jeżeli by to był tylko kurz, to powinien być wszędzie, a nie tylko w przestrzeni jakiejś tam zamkniętej, w której to pokazałem, a w drugiej w ogóle.
Zwłaszcza, że przewody tam były wentylacyjne. Więc cyrkulacja obiegu powietrza jakaś jest, tak? Musiałoby to wyciągnąć z miejsca, gdzie po prostu okno było z drugiej strony otwarte, powiedzmy, a w kuchni jest kanał wentylacyjny, bo musiałoby się to przemieszczać, tak? Nie ma innej opcji, więc niech mi to ktoś wytłumaczy, w jaki sposób mogło się to nie stać po prostu. No to tak to wygląda, tak? To Wam chciałem przekazać i żeby przykrywać Wasze pożywienie, tak? O ile to możliwe, jak najczęściej, bo po prostu mam informacje od innych osób, tak? Żeby takie czynności też wykonywać i nie przytrzymywać za dużo teoretycznie żywności, szczególnie zakupionej w domu, tak? Takich, których używamy, potem zamykamy i wkładamy do lodówki. No ale to już by była panika po prostu wszędzie, więc nie ma sensu tego robić, tak? Czasami trzeba się poddawać temu, co jest. Niemniej jest to bardzo prawdopodobnie, że bylibyście się wtedy dużo lepiej czuli, tak? Jest taka opcja. To wszystko na dzisiaj. Aha, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, jak już mówię o problemach czy zdarzeniach, które nas dotykają. Dzisiaj byłem w salonie telefonii komórkowej jednego z operatorów i okres rozliczeniowy zaczął się kilka dni temu, słuchajcie, a mój roaming został kompletnie wyczerpany. Do zera. Mam dowód przy sobie, bo poprosiłem o wydruk. Słuchajcie, no kolejny cud, tak? I tak mnie naciągają troszeczkę tutaj, troszeczkę tutaj, troszeczkę tutaj. Ja już nie mówię, że są rozmowy telefoniczne z osobami, których szczerze powiedziawszy nie potrzebuję w ogóle, ale są przeciągane, zwłaszcza z zagranicy i wtedy po prostu też lecą, a nie można teoretycznie odmówić, tak? Więc to wszystko jest na zasadzie przeciągania złośliwości. Ja już nie mówię o innych rzeczach, które się dzisiaj wydarzyły, ale to już pozostawiam sumieniu tamtych osób, które w ten sposób działają. Niemniej są osoby, które już się zaczynają z tego śmiać, wiedzą bardzo dobrze, o co chodzi, może im jest głupio, niemniej robią, co robią. I jeżeli to są osoby z tej organizacji, między innymi o której myślę, to po prostu jest gorzej niż żałosne. Gorzej niż żałosne. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, miejmy nadzieję, następnym razem. Cześć.